No hej, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym haulem i od razu się przyznaję. W weekend byliśmy na Darach Ziemi. To są takie targi, które się odbywają jesienią, jesienią w Gdyni. Jest też edycja taka wiosenna. I tą wiosenną bodajże Wam pokazywałam, także może nawet niektórzy z Was widzieli. I powiem od razu tak. Zrobiliśmy zakupy na tych targach, wydaliśmy kupę kasy. Nie mam z tego ani haula, ani nie policzyłam, <laughs> ile wydaliśmy. Po prostu poszliśmy tam jako na taką atrakcję całą rodziną. Normalnie nie bierzemy córki ze sobą, tym razem ją wzięliśmy, także mogła też wziąć swoje ulubione oliwki i swoją ulubioną suszoną pigwę i korbacze <laughs> i takie rzeczy. Także mm, tak jak mówię, nawet nie podliczyłam, ile wydaliśmy. Wiem, że wydaliśmy na pewno bardzo dużo, ale tak jak mówię, traktowaliśmy to nawet mniej jako zakupy spożywcze, a bardziej po prostu taką atrakcję, którą sobie dwa razy w roku robimy, także nie chciało mi się tam potem nic filmować i tak dalej. Także no może moje, moje wydatki na zakupy w tym miesiącu będą przez to troszkę przekłamane, ale tak jak mówię, no trudno. Głównie tam kupiliśmy bardziej takie, powiedzmy, dodatkowe rzeczy, nie jakieś podstawowe produkty spożywcze. A idąc dalej, za to, co tutaj widzieliście, widzicie, wydaliśmy sto sześćdziesiąt trzy złote. Także muszę powiedzieć, yy, nieźle. I dopiero się skapnęłam, że coś nie mamy za bardzo owoców w tym tygodniu. W sensie mamy jeszcze jakieś winogrona w lodówce, mamy jakieś śliwki, które są szczerze mówiąc dosyć słabe i wolno idą. W sensie ja cały czas czekam, aż może <laughs> troszkę zrobią się słodsze i bardziej miękkie, ale coś się nie mogę doczekać. No ale może będę też w tym tygodniu w okolicach warzywniaka, więc może tam coś lepszego się znajdzie, może jakieś dobre winogrona znowu. Zobaczymy. Z warzyw mamy tak, mamy pora, mamy włoszczyznę i pieczarki do zupy pieczarkowej, mamy marchewki, ziemniaki, tutaj mamy jeszcze jedną paprykę, cebulę i limonkę, którą właśnie miałam w zeszłym tygodniu robić pad thaia, ale zabrakło mi limonki, także zrezygnowałam. Mamy jeszcze buraki oczywiście na zakwas. I mamy dwa kalafiory, bo dzisiaj były w promocji w Lidlu, a chcę spróbować zrobić coś takiego, bo może widzieliście już u mnie, że ja mam taki, zawsze w zamrażalniku staram się mieć taki ryż z kalafiora, czyli po prostu ryż starty na tarce i go czasem dodaję do, do jakichś dań, mieszam z ryżem takim normalnym, żeby troszkę zwiększyć ilość warzyw, a przy tym zmniejszyć ilość kalorii. I ostatnio, ponieważ też może wiecie, że ostatnio szaleję z suszeniem żywności, no to właśnie się dowiedziałam, że też dobrą opcją jest wysuszenie ryżu z kalafiora, tak żeby nie zajmował miejsca w zamrażalniku, bo tego mam zawsze bardzo mało. I to bardzo mnie zainteresowało, także korzystając, jak tylko zobaczyłam w gazetce, że są te kalafiory dzisiaj w Lidlu, to od razu je wzięłam i będziemy je suszyć. A też powód, dla którego chcę Chcę zrobić trochę miejsca w zamrażalniku, to jest taki, że kupiłam dzisiaj paczkę z Foodsi, z piekarni, którą mamy blisko, za piętnaście złotych, także w sumie może powinnam to doliczyć, czyli sto sześćdziesiąt trzy plus piętnaście, sto siedemdziesiąt osiem. <laughs> Bo kiedyś właśnie kupiliśmy taką paczkę. Jeśli nie znacie Foodsi czy Too Good To Go, no to to są po prostu takie produkty z różnych sklepów, kawiarni, restauracji i tak dalej, które się danego dnia, dnia nie sprzedały i są potem sprzedawane troszkę taniej, ale oczywiście to jest paczka taka kupowana w ciemno, także już kiedyś tą paczkę z tej piekarni mieliśmy i była, była bardzo udana i właśnie było w niej dużo pieczywa, także zapełniliśmy wtedy zamrażarkę. I akurat jutro mi pasuje, że przy tej piekarni będę akurat w tym, <laughs> w tym wąskim okienku, kiedy tą paczkę należy odebrać, także stwierdziłam, że to weźmiemy. I mamy jeszcze, aha, mamy jeszcze jedną cukinię też dzisiaj w promocji, te pomidory krojone w puszce, mamy płatki owsiane, bułkę tartą i chciałam jeszcze kupić takie tortille, no chciałam troszkę jeszcze mniejsze, z myślą o tacosach, no te są jeszcze powiedzmy, no mogłyby być jeszcze troszkę mniejsze, ale okej, niech będzie. I jeszcze wzięłam przy okazji te spody takie niby do pizzy, one mają dość długi, tak jak nie, nie planuję ich zjeść w tym tygodniu, ale mają dość długi termin, więc, um, więc sobie mogą jeszcze trochę poleżeć. Mamy szynkę do mafinek, parówki, bo obiecałam córce hot dogi w tym tygodniu. Byłam wreszcie w Lidlu, więc mogłam kupić ten niskokaloryczny ser. Dotąd um, jednak jak w gazetkach mi pasowało, to robiłam zakupy w Biedronce, no bo wiadomo, muszę zbierać naklejki. <laughs> Ale dzisiaj, ponieważ w gazetce z Biedronki absolutnie nic ciekawego nie było, to byłam w Lidlu i mogłam wreszcie kupić ten ser. No i jeszcze w Lidlu jest akurat tydzień hiszpański, właśnie dlatego liczyłam, że może te takie małe tortille będą, ale niestety to mój partner wybrał sobie jakiś taki ser hiszpański, nie mam pojęcia, co to jest. Mam jeszcze do tych mafinek jajecznych ten twarożek grani. Miał być wiejski, ale mój partner wziął ten. Ja powiem szczerze, <laughs> nie mam pojęcia, co to jest. W życiu nie jadłam twarożku grani, no wygląda podobnie, więc <laughs> no nie wiem, po prostu jak dziecko we mgle, nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale na pewno się sprawdzi. Mamy jajka, mamy ten serek um, z Kaufa, bo um, zrobiłam dzisiaj, ponieważ córka będzie miała gościa, to jak wczoraj robiłam na śniadanie muffin, nie muffinki, tylko przepraszam, placki marchewkowe, to do nich zrobiłam taki sos z tego, z takiego serka kanapkowego i z miodu z, z dodatkiem cynamonu. I <clears throat> przepraszam, i właśnie robiąc wczoraj pancake'i, robiłam też, zrobiłam większą porcję, jednocześnie robiłam też mini donaty w tym takim specjalnym urządzeniu do robienia tych donatów i te donaty chcę dzisiaj posmarować znowu właśnie takim serkiem, żeby dziewczyny miały przekąskę w trakcie zabawy. Mamy też dwie kostki tofu, cały zapas mleka do kawy, do jogurtu i to, ponieważ właśnie mój partner chce tą zupę pieczarkową zrobić wegańską, to będzie do niej robił jakąś wegańską śmietanę.
z mleka sojowego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No tam w tym przepisie na tą śmietanę jest <laughs> bardzo dużo oleju, no ale no, no dobra, no jest to śmietana. Um, także no zresztą ja mówię, ja nie chcę, nie chcę protestować, no um, on, on gotuje, taki przepis wybrał, proszę bardzo. I, ale jestem, jestem bardzo ciekawa, jak, jak ta śmietana z tego wyjdzie. Także to jest wszystko. No i jeśli oglądacie moje haule i moje meal plany, to już widzicie pierwszą różnicę. Otóż zmienił się planer, bo czasem pytacie mnie o to, skąd są moje planery i ja Wam zawsze odpowiadam, że są z Ogarniam się, bardzo je lubię, ale właśnie mi się skończyły i powiem szczerze, troszkę żal mi było na nie <laughs> pieniędzy. No musiałabym zapłacić za planery, musiałabym zapłacić za wysyłkę i jakoś tak stwierdziłam, że może, może to nie ma wielkiego sensu. Więc stwierdziłam, że sobie sama zaprojektuję taki planer. Także proszę bardzo, no tak on wygląda, no skromnie, bo skromnie, ja żadnych talentów graficznych, plastycznych, żadnych innych nie mam, ale jest, no jest praktycznie <laughs> wygląda tak samo jak ten, którego używałam dotychczas. Nazwy posiłków są dostosowane do naszych potrzeb, także, także mam nadzieję, że to się będzie dobrze sprawdzać. Myślę, że, że nie wyjdzie nam to raczej drożej, jeśli chodzi o, o drukowanie samodzielne. No zobaczymy. Na razie mam, na razie będę robić to. Jak będę, gdyby się zdarzyło, żebym coś z Ogarniam się zamawiała innego, na przykład jak już zniszczy mi się ten planer magnetyczny, który mam na lodówce, to wtedy sobie może takich planerów dokupię, ale na razie używam tego mojego dzieła. I może tutaj od razu zacznę od tego, co tu się w ogóle zadziało w tym tygodniu, ponieważ nastąpiła pewna rewolucja. To znaczy, dotąd było tak, że moja córka szła do przedszkola po śniadaniu. Jadła śniadanie z nami w domu, przychodziła do przedszkola teoretycznie już, kiedy śniadanie w przedszkolu było skończone, ale najczęściej było tak, że pomimo tego, że, że wpadała dosłownie na ostatnią chwilę, to jeszcze tam było zawsze może zjesz jeszcze kanapeczkę, <laughs> więc ona oczywiście bardzo chętnie, także zawsze jeszcze coś tam podjadała, ale generalnie jadła śniadanie, śniadanie z nami w domu. Natomiast od pewnego czasu zaczęła narzekać, że śniadania w przedszkolu są lepsze, bo tam są kanapeczki z miodem i kanapeczki z dżemem i można zjeść suchą bułę z masłem i są płatki kukurydziane, a wiecie, w domu jakieś szakszuki, jakieś omlety z warzywami, no jakieś dziwactwa po prostu. No i że ostatnio mieliśmy problemy rano właśnie przy śniadaniu z tym, żeby ona wstała, żeby jadła w jakimś sensownym tempie, to w końcu w nerwach stwierdziłam, chcesz chodzić do przedszkola na śniadania, wolisz jeść w przedszkolu? Proszę bardzo. Nie jestem z tego zadowolona, bo tak jak mówię, nie podobają mi się cateringowe śniadania. No ale tak jak mówię, chwilowo po prostu straciłam cierpliwość, nie mam siły na walki, także poddałam się. I tak sobie pomyślałam właśnie z ciekawości, żeby zrobić taki eksperyment z postem przerywanym, który jest teraz, że tak powiem, na czasie. <laughs> I tak sobie pomyślałam, no dobra, no to skoro rano nie jemy śniadania, no to może na przykład byśmy wtedy ominęli jeden posiłek, zjedli sobie śniadanie na przykład tak powiedzmy o jedenastej, potem ten lunch, potem obiad, kolacja, wiecie, to zawsze jeden posiłek mniej i tak dalej.
Mam duże wątpliwości co do tego planu, bo ja raczej jestem osobą, która całe życie jadła śniadanie <laughs> tuż po wstaniu i raczej ciężko mi sobie wyobrazić, że miałabym wytrzymać do jedenastej. No ale tak stwierdziłam, że spróbujemy, jeden tydzień możemy popróbować i poniosłam porażkę już pierwszego dnia, <laughs> bo właśnie zawiedliśmy, zawieźliśmy córkę do przedszkola i stwierdziliśmy, że no dobra, jak ona nie chce z nami śniadań jeść, to my sobie zjemy śniadanie na mieście. <laughs> I sobie zjedliśmy takie bardzo fajne śniadanie. E, także no, już pierwszego dnia mój plan z czekaniem do śniadania do godziny jedenastej nie wypalił, ale, ale jeszcze, jeszcze się nie poddajemy, jeszcze próbujemy. Zobaczymy, jak będzie w kolejne dni. E, także też nie powiem, cieszę się, że trochę tutaj to drugie śniadanie nam zniknęło, bo to zawsze jeden posiłek mniej do przygotowywania. I ja też zawsze z tym drugim śniadaniem mam największy problem, co tam wymyślić. No ale tak jak mówię, raczej, raczej, um, raczej ja jestem <laughs> zbyt głodna, żeby rezygnować z tego jednego posiłku, ale zobaczymy. Więc dobra, żeby już, żebym ja już tyle nie gadała, lecimy. No i tak jak właśnie tutaj miał być omlet z jogurtem, który, który miał właśnie też, mieliśmy wykorzystać kilka rzeczy, które mamy z, z, na, napoczęte w lodówce, no ale to nie pykło. <laughs> Zrobimy na lunch, znaczy właśnie mój partner będzie robił sałatkę z sera koziego, właśnie taki ser kupiliśmy kozi z algami, co ciekawe, na tym, na tych darach ziemi. I mamy kiszone buraki, bo tak jak wiecie, on właśnie robi zakwas z buraków i tam zawsze to na tych kiszonych buraków zostaje, więc dzisiaj sobie zrobimy do tego taką sałatkę. Mamy też ten pad thai, który właśnie mieliśmy robić w sobotę, ale się okazało, że nie mamy limonki, a moim zdaniem pad thai bez soku z limonki jest bez sensu, więc przenieśliśmy go na dzisiaj. Jutro sobie zrobimy kanapki. Potem właśnie chcę zrobić takie tacosy z tym mielonym z tofu, które robiłam w zeszłym tygodniu do quesadilli. Trzy porcje mam zamrożone, więc jedną sobie do tego weźmiemy. Mamy też zamrożone, mamy i kes, nie quesadille, tylko guacamole mamy zamrożone i mamy całe takie awokado zamrożone, więc sobie do tego jeszcze rozmrozimy. Do tego jeszcze jakieś pomidorki, jakieś coś tam, coś tam. I myślę, że to będzie bardzo smaczne. Tu będzie właśnie ta zupa pieczarkowa. Na śniadanie nocna owsianka, ponieważ właśnie córka nie lubi tej nocnej owsianki, także na śniadanie zawsze tylko tą ciepłą robiliśmy, ale my sobie jak sami to możemy sobie zrobić tą. Na drugie śniadanie, e, przepraszam, na lunch, jeśli zostanie, to będzie ta zupa pieczarkowa. E, Jeśli nie zostanie, to coś innego się wymyśli. I to jest ta soczewica po marokańsku, którą też Wam pokazywałam i w zeszłym tygodniu, i dwa tygodnie temu, że właśnie mam takie gotowe danie do wrzucenia do Instant Pota, e, zamrożone. No i, no i właśnie tak jak mówię, to jest danie, które jest przygotowane, że można je zrobić, ale jeżeli nie zrobimy, to jeszcze dalej może w zamrażalniku siedzieć. I tu właśnie na śniadanie chcę zrobić muffinki jajeczne z tym serkiem, z szynką, tam dorzucimy jeszcze jakieś warzywa. I to też, ponieważ w czwartki robię córce lunchboxy do przedszkola, ponieważ po przedszkolu idzie na basen, to też taką muffinkę do tego jej dorzucę. I też właśnie to, co nie robiliśmy w zeszłym tygodniu, czyli ta sałatka z kuskusu i pieczonych warzyw.
I to też właśnie chcę dorzucić do tego lunchboxa, choć raczej nie sądzę, żeby, żeby to zjadła, ale spróbujemy. I wczoraj właśnie przeglądałam też zawartość zamrażalnika i znalazłam te suwlaki z tofu, takie powiedzmy a la po grecku. I myślę sobie, że to sobie zjemy, ponieważ będziemy mieli już tą tortillę otwartą. To zjemy sobie w tej tortilli z jakimś tzatziki, z jakimiś warzywami. I na śniadanie będziemy chcieli zrobić znowu quesadillę, tylko tym razem z pastą z fasoli, taką typu refried beans, nie wiem, czy to jakoś funkcjonuje pod jakąś szczególną nazwą po polsku. Do tego miała być fasola pinto, której nie dostałam na razie, chyba że jeszcze gdzieś w innym sklepie mi się uda. I, to, i do tego jakiś, jakiś ser damy. To jest właśnie też taka rzecz, że <laughs> ja normalnie bym może tego nie robiła na śniadanie, bo córka praktycznie na pewno tego nie zje, ale skoro jej nie będzie, <laughs> tu sobie zrobimy jakieś sushi z tofu i w piątek jemy obiad na mieście, pójdziemy na burgery. W sobotę zgodnie z młodej życzeniem będą naleśniki. Jakbyśmy chcieli gdzieś pójść, no to zrobimy sobie lunchboxy, możemy zrobić sałatkę z selera, bo do niej mamy składniki, możemy zrobić ciastko owsiane i tak sobie pomyślałam, że takie placki azjatyckie z makaronem soba, z jakimś takim sosem do maczania. Tu też jest danie, które nam zostało z zeszłego tygodnia, czyli ta wegańska pieczeń. Do tego mamy ziemniaki kupione, więc jakieś pire ziemniaczane i pieczone warzywa. I tu też córka prosiła o hot dogi, tylko muszę jeszcze upiec jakieś, jakieś bułki do hot dogów. Jogurt zjemy z granolą i ponieważ jesteśmy za, zaproszeni na urodziny do mojego siostrzeńca, to też odpada obiad w niedzielę, co mnie bardzo cieszy. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!